Cześć, nazywam się Karolina. Dzisiaj będę nagrywać filmik pod tytułem Spike. Spike jest z koleżanką Natalią w piaskownicy. Tak oni wyglądają. To jest je, je, jego koleżanka Spike'a, Natalia. Będziemy ci budować ładny zamek. Tylko muszę iść po psa, żeby oprzeć telefon. Potrzebuję psa. Gdzieś tu był pies. O, mam go. Psa z siana. Mam nadzieję, że nie nasypie się do niego piasku. Nie będzie potem cały z piasku. Na pewno będzie. Ja tu muszę teraz telefon. Hmm. Foremkę. Libę, libę, foremkę. Okej, ten pies nam tutaj będzie towarzyszył. I teraz Natalia i Spike robią ładny zamek.
Coś nam widzowie ten zamek nie wychodzi. No trudno, ten tygrys coś nie chce wyjść. Jakieś dziwactwo wychodzi. O, teraz wyszło. I ładny zamek. Fuj. Cała widzowie są z piasku. Fuj. Fuj. I teraz fuj. Wiaderka nie wiem gdzie dać. No trudno, musi być tu. Nie mam gdzie go dać. I tak ten zamek wyszedł. Jeszcze ugładzimy, żeby było ładnie. To tygryskę splaszczymy. Go wyrzeźbię. Wyrzeźbiłam go. Jeszcze widzowie nie powiedzieli, że to jest jakiś byle jaki zamek. Fuj, piasku się najadłam, widzowie. I tak to wygląda. Zbudowali taki zamek. Tak on wygląda z góry.
I to oni zbudowali. Natalia, koleżanka Spajka i Spike. Spike budował go z Natalią. Natalia to jest koleżanka Spajka. Tak razem wyglądają. Im właśnie trzeba dać picie. Tylko Spajka trzeba położyć.
Cześć, jestem Spike, mały smok. Jestem głodny.
Właśnie możecie zobaczyć, jak widać to. Karmię Spajka. Mam nadzieję, że to widzowie było widać.
Czy przegapiłem porę na przekąskę? Ojej, przepraszam. Du, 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 du. Mogę dostać buziaka?
Teraz widzowie możecie to zobaczyć.
Ale fajny pocałunek. <laughs>
No i Spike jest wybawiony. Teraz kolej na Natalię. Spajka położymy tu, jak se leży na kocu. Teraz Natalia. Koleżanka Spajka. Też widzicie, pije mleko. Lecz tą Natalię widać. Tylko Natalię trochę może być słabo widać, bo no nie przy czym jest telefonu, bo nie ma jak. Okej. I to oni dzisiaj występowali. I to jest ich zamek, jak zbudowali. Okej. Ta butelka się stale przewala. I to był nasz cały filmik, taki krótki. Taki krótki był filmik. I w tym filmiku pozdrawiam. Teraz będą pozdrowienia wszystkich dla naszych widzów. Pozdrawiam Mateusza Budę i Krasnolud, Krasnoludki E L X D. Nie umiem tego wypowiedzieć. Jak ja coś źle powiedziałam, to mnie popraw. Pozdrawiam Krasnoludki E L X D. Pozdrawiam Mateusza, ciebie Mateusz. Pozdrawiam Mateusza Budę. Pozdrawiam Karola Babińskiego i pozdrawiam Miłosza Biela. To były pozdrowienia dla wszystkich widzów. To na razie, cześć!